No zróbmy bycz tego ogórka, no namówił mnie gościu, no zróbmy, no let's go. Kupiłam sobie tą mandolinę, ale jadę, pa. Uważać na palce. Cebula? Wszystko jadę tym, człowieku. Patrz, co się dzieje. Trochę się ścina. W powietrzu. I z boku. Idealnie. Cytryna. No trzeba to przyprawić. Trochę soli. Ja nie wiem, czy tam był sos sojowy. No dodajmy odrobinkę. E, odrobinkę. Dobrze, Ewo, dobrze. I tu się właśnie robi problem, bo jest łosoś, a ja nie bardzo za tym przepadam. E. Wędzunką wali, wędzunką. Trochę coś zielonego. Chociaż ogórek jest zielony, no ale... Było to w ogóle tam w tym? Chyba tak. A zresztą możemy modyfikować, prawda? Serek. Oczywiście narobiłam jak na trzydzieści osób. Na przełamanie tego smaku ja dodam pół łyżeczki miodu. To nie jest miód! To nie jest miód! Dla mnie jest. Dodam łyżeczkę majonezu, bo tak. A może i dwie. Teraz poczuję się jak Kardashianka. I po co fitness? Zrób sałatkę ogórkową. Muszę wam powiedzieć, że dla mnie bomba. Chłopak miał nosa. Także smacznego i miłego dnia.